Siemaneczko, z tej strony URSUS Team, a my znów znajdujemy się na łące. Znów nie znów, drugi raz się spotykamy na łące. Co robimy? Możecie zobaczyć. Rzędujemy sobie siano. Jak już wcześniej widzieliście, był odcineczek z przewalania. Dziś już jest suchawe, dziś będzie zbierane. Coś ja zostawię szybko, bo muszę robić. Zetor standardowy, Proxima osiem cztery cztery jeden. I mamy sobie tutaj zgrabiareczkę Pottingera Top czterysta dwadzieścia dwa z szerokością roboczą cztery metry dwadzieścia. Więc wchodzimy do środka, zakładamy kamerę na głowę jak to zawsze i jedziemy, więc zapraszam za chwilę. Na razie. Witajcie, już jesteśmy sobie w środku, już sobie grabimy. Sobie nawrócimy. Jesteśmy. I tak to właśnie będzie wyglądać ze środka. Nie wiem, jak mnie będzie słychać, bo mam prawie że wszystko pootwierane. Na chwilę sobie przymknąłem drzwi, bo naprawdę bym mnie przypuszczał, że nie byłoby mnie w ogóle słychać w ciągniku. A, a z początku bym chciał, żeby mnie było słychać. Więc przymknąłem sobie drzwi, resztę mam otwartą, ale zaraz muszę otworzyć, bo jest tak kurde gorąco, że mamy, nie wiem, dzisiaj jest sobota, mamy chyba ostatni dzień takiego ciepła, jak zapowiadali. Teraz o, nie orientuję się, jaka jest może temperatura, ale przypuszczalna, przypuszczalna temperatura według mnie może wynosić nawet i trzydzieści pięć stopni, a w słońcu to tam z pięćdziesiąt, jak nie lepiej, nie? Więc otworzę sobie zaraz te drzwi, bo to już normalnie czuję, że ze mnie leci się, się paruje. No i dla takich tam ciekawskich to mogę od razu powiedzieć, że sobie jeżdżę na trzecim biegu tysiąc sześćset obrotów, takie tysiąc pięćset, tysiąc sześćset, jadę około jakąś prędkością siedem i pół do ośmiu na godzinę. Szybciej niestety nie mogę, bo mi nie pozwalają niestety kretowiny na łące oraz no po prostu maszyna nie wybiera, nie? I jak się jedzie za szybko, to po prostu zostawia, nie? Ale myślę, że całkiem taka prędkość to jest bardzo w pompeczkę, więc nie potrzeba szybciej jeździć. Sobie nawrócimy ładnie. O, Dziś sobie będziemy sianko zbierać, jest ususzone. Leżało już cały tydzień sobie, przewalane co dzień było. Straszą deszczami i burzami, więc musimy je zbebrać, żeby nam nie zmokło. Bo akurat tak się udało, że ani razu nie zmokło w tym pokosie. Więc musimy zadbać o to, żeby ładne sianko zebrać. Leży trochę, wam powiem, jest to trzeci pokos. Na ten pokos właśnie trzeci po drugim zaraz była wylana gnojowica oraz była, łąka była podsiana nawozem, więc trawka nam bardzo ładnie, świetnie, szybko odbiła. Naprawdę była duża. Jak można zobaczyć po rzędach, że te rzędy nie są naprawdę małe. Dosyć jest tych rzędów. No dosyć będzie belek. Już sobie właśnie robię dzisiaj ostatnią łąkę. Już dzisiaj resztę pograbione mam. Tam już jak widzicie w oddali to też już właśnie pograbione mam. Już sobie też poobrabiałem, bo tam mam na środku jest rowek. I żeby nie było tam zbędnych takich tam komplikacji, bo tam dużo nawrotów i w ogóle, to już sobie przed odcineczkiem obrobiłem. Aż widzicie? Aż się normalnie cały pocę, ręce całe brudne, upocone. Otworzę, bo za gorąco, naprawdę. Teraz będziecie mogli sobie posłuchać dźwięku silnika Zetora Proximy osiem cztery cztery jeden. Silnik czterogorowy, zresztą to już pewnie nawet wiecie, się orientujecie. Ładnie sobie mruczy. O. No teraz to wiaterek bogów normalnie, to jest żyć i umierać. O, sobie nawrócimy. Opuścimy sobie delikatnie i jedziemy dalej. Słuchamy sobie eski. Ale to nie będę robił głośniej, bo mnie nie będzie słychać. A co do poprzedniego filmu, znaczy vlogu z przetrząsania, to dziękuję za tam ilość wyświetleń. W ogóle dziękuję za, za tak wielką ilość wyświetleń i łapek pod ostatnimi filmami, vlogami, bo naprawdę dużo jest was, dużo jest was i dziękuję za, za niecałe prawie już mam dochodzi, no można powiedzieć, że dochodzi pięć tysięcy subskrypcji, więc naprawdę dziękuję za, za taką wielką ilość. Nie myślałem, że tak szybko mi się uda to uzbierać, ale widzę, że jest was coraz więcej i myślę, że będzie was jeszcze, jeszcze więcej, a to już wszystko zależy nie ode mnie, tylko od was. Ja po prostu będę nagrywał.
Jeśli dacie radę jakoś, dzisiaj mamy sobotę, jutro jest niedziela, czyli jutro się pojawi vlog. Jak dacie radę przez niedzielę, albo dam wam niedzielę i poniedziałek dobić do pięć tysięcy subskrypcji, to pojawi się jakiś film. Postaram się wam wynagrodzić to, że mnie tak wynagrodziliście tymi subskrypcjami. To postaram się jakiś film nagrać, taki normalny pod muzyczkę, z GoPro i z tym, z dronem, nie? Teraz niestety nie mogę, bo tutaj jak widzicie sobie grabię i będziemy zbierać. A właśnie fajną akcję mi się, na dzisiaj właśnie fajna akcja mi się szykowała do nagrania. Taki jeden sąsiad przyjechał sobie do nas, bo on tam trochę z oddali jest, ale tutaj ma tam dos-, dosyć hektarów. Przyjechał sobie y, orać dojcem dwustukonnym, y, ciągnie pięcioskibowy pług na, na kole ciągnięty, obracalny. Znaczy można powiedzieć, że no on dzisiaj w nocy przyjechał, tam już dosyć sobie zaorał. Tam już od niego też przyjechali właśnie na tą orkę podsypać nawozem. Tam jeden przejazd czy dwa przejazdy sobie podsypali nawozem. I tam przyjechał taki jeden tam też właśnie znajomy. I już właśnie fendtem sobie sieje rzepak. Znajomy, miałem taki plan, żeby sobie nagrać siew rzepaku i tą orkę i ten siew nawozu, wszystko w jednym. Dlatego, że po prostu w okolicy już u nas właśnie rzepaki praktycznie już są też posiane i nie udało mi się nic nagrać, więc całkiem by było fajnie nagrać ten siew rzepaku i ta oreczka i wszystko, ale no niestety nie, wejść, nie wejdzie mi te nagranie. Pewnie już na pewno skończone jest oranie. Pewnie teraz sobie aby sieją rzepaczek, nawozem już pewnie też podsypane. Ale no niestety nie dam rady nagrać, bo jak widzicie właśnie sobie grabimy sianko. Zgrabimy, zjedziemy, coś sobie przekosimy i jedziemy dalej zbierać, nie? Zaraz pewnie Tomasz przyjedzie ze zwijareczką, będzie sobie belował. Więc na pełnej, na pełnej, nie ma chwili odpoczynku. Jak jest pogoda, no to nie ma odpoczynku. Sami wiecie, że dzisiaj mamy sobotę i w czwartek już niestety na rozpoczęcie roku szkolnego Yy, wszyscy ci, co chodzą do jakichś szkół tam podstawowe, gimnazjalne czy ponadgimnazjalne, rozpoczęcie kończy się to dobre, więc nie będzie już tak czasu na, na pracę od samego rana. Ale wiecie, od szkoły zawsze można sobie na jakąś akcyjkę y, zrobić wolne, bo po co iść do szkoły, jak się ładna akcja na przykład ma szykować, nie? Po co mamy iść, jak jesteśmy potrzebni na akcję, tak? Trawka była się, się posieczona tydzień temu, ale już nie wiem, czy będzie widać z góry, ale już po prostu odbija, już jest taka, już gdzieś jest, taka gdzieś duża, no. Szybko idzie woda, nawozy, więc jedziemy, więc dzisiaj tak za dużo nie będę gadał. Raz, że jest tak gorąco, że po prostu nie wiadomo, o czym tutaj gadać. I a po drugie to nie wiem, czy mnie dobrze będzie słychać, więc y, mówić na, na darmo to też, też tak trochę nie, nie w pompeczkę, więc piszcie w komentarzach, jak tam u was i który pokos siano sobie zebraliście. Czy już jesteście po trzecim pokosie, czy po czwartym, czy dopiero po drugim. Napiszcie w komentarzach, jak chcecie. My już, jak już mówiłem, jesteśmy po trzecim, więc sobie teraz pamiętajcie, że na pole bądź na łąki, tak jak ja teraz, bez takiego czegoś, czyli Tysona, bez Tysona nawet się nie ruszajcie na pole, bo Tyson przytrzymuje na duchu, nie? Takie wasze zdrowie Tysona. Odłożymy sobie w naszą półeczkę. Myślę, że tą połóweczkę łąki uda mi się zgrabić na odcineczek. To będzie pewnie też całkiem w pożądalu odcineczek z długością, nie będzie za długi, nie będzie za krótki. Tak jakby to powiedzieli, będzie chce coś glancuć pizdeczka, nie? Pozdrowienia dla Malczyńskich.
Ojej, młoda, bujaj się tu, nie bujaj się. Życie jak w Madrycie, picie i jeżdżenie. Nie potrzeba nic lepszego. Trzeba by to zrobić tu. No i gitara wyjdzie. Gitara siema, nie? Piszcie, jak tam u was z sezonem właśnie kiszonkowym z kukurydz. Czy zaczęliście jak, jakieś kiszony robić? Bo z tego, co widziałem na YouTube, to już naprawdę dużo osób zaczęło już właśnie jechać kukurydzę na kiszonkę, ciąć. Nie wiem, co tak się każdy spieszy. U nas to jeszcze, no można powiedzieć, że nikt nie zaczął, nie spotkałem przynajmniej nikogo, kto by sobie ciął kukurydzę na kiszonkę, więc nie wiem, nie wiem. Piszcie, czy już u was koszą i z jakiego powodu, czy susza dopisuje i kukurydza po prostu schnie. Bo u nas ostatnie dni też właśnie jest tak sucho, że może sobie kukurydza od dołu już wysychają, nie? Liście się skręcają do góry. Ale jeszcze nikt takiego gwałtu nie ma, żeby, żeby o, kukurydza trochę ciepła przyszło się trochę do suszy i się trochę zwija, to nie jest powód, żeby ją zaraz ciąć na, na kiszonkę. Niestety, kurna, niestety, no bo kukurydze po prostu w tej chwili są jeszcze kolbą niedokształcone na cięcie na kiszonkę, więc nie warto ciąć bez wartości, tak? Lepiej poczekać tą, ten tydzień, tydzień nie, no, dwa, trzy tygodnie jeszcze poczekać. Tak myślimy na połowę września, więc może się coś uda nagrać, ale też nie jestem pewien. A też właśnie jest mega akcja, bo przyjeżdża sieczkarnia John Deere'a i dwa John Deere siedem tysięcy osiemset dziesięć z rozrzutnikami Fortschritta, więc też jest ładna ekipa i dzieje się po prostu, dzieje się, dzieje, nie? Ale normalnie mówię wam, że grzeje.
Ale się cieszę, że się zaprosił, bo
<laughs>
Ja
Piszcie, w jaki sposób wy sobie grabicie łąki. Ja, jak widać, sobie ułatwiam sprawę.
Ale już powiedzieliśmy.
Zrobiłem sobie takie szersze poprzeczniaczki, żeby szersze poprzeczniaczki sobie zrobiłem po to, żeby mieć lżej do nawracania. Jak zauważyliście, przy, przy dojeżdżaniu po prostu w tą stronę, żeby sobie kołami nie najeżdżać na rządek na poprzeczniaczku, bo jak to się ugniecie, to później może zwijarką tego nie podnieść, tak? Więc szkoda towaru i, i tej całej pracy, więc
Fragment tytułu, tytułem drogi.
piszcie, jak wy robicie, czy źle robicie, czy ja źle robię. Zawsze można się dogadać. A jak tam w ogóle u was w tych różnych województwach wyglądają dni z dożynkami, bo jakby ktoś chciał wpaść, przyjechać, to w naszej miejscowości, czyli jest to Zaniemyśl, e, kurczę, szeroko trochę, e, w naszej miejscowości Zaniemyśl e, dożynki odbywają się teraz w niedzielę dwudziestego ósmego sobie sierpnia, więc bardzo zapraszam wszystkich. E, nie wiem, jak będzie, bo z roku na rok jest inaczej, więc ciężko jest powiedzieć, co będzie i jak będzie, więc nie mówię, po prostu przyjedźcie sobie zobaczyć, bo wiem, że też różni mnie oglądają z, tutaj z okolic, nie tylko tam z daleka, ale z okolic, więc wpadajcie, jakieś piwko może się wypije. No tutaj, jakby ktoś nie wiedział, dlaczego sobie cofam, cofam sobie otóż to dlatego, że tu miałem takie dwa rządki troszkę
W dzieciństwie podbierałam śmieci
i po prostu, jak widzicie, ten rządek za szeroki by był pod zwijarkę i mógłby, znaczy może nie za szeroki, ale po prostu niedograbiony by był, nie? O, a teraz sobie ładny rządek ułożę zwijata zgrabiareczka. Jakby ktoś nie wiedział, co ja tam mam za widelce z przodu, z prawej strony i z lewej strony, to już wam mówię, że są to przyczepione grabki.
Bo tam niestety, gdzie w narożnikach sobie nie idzie dojechać z grabiareczką, to trzeba wygrabić grabeczkami. Zerkniemy, ile mamy. No dobra. Już wam pokażę, jak to mam zamontowane. O, widzicie? Tu mamy na gumach, na gumach. I ładnie grabeczki nam się nie wysuwają, więc zapraszam, żebyście łapkowali ten filmik, subskrybowali mój kanał i oceniali film, więc dziękuję bardzo za obejrzenie. Pozdrawiam wszystkich z YouTube i piszcie, co z tym specjalem na tyś-, e, tysiąc, na pięć tysięcy widzów, więc ino czekać i łapkować, subskrybować, więc dziękuję za obejrzenie. Na razie, siema, cześć.